Cześć! A mnie tutaj bardzo dawno nie było, dlatego witam się z Wami po bardzo długiej przerwie. I akurat dzisiaj mam takie trochę mini zakupy skrapowe, oczywiście ze sklepiku na strychu, bo właśnie zazwyczaj stamtąd zamawiam i tam właśnie się zaopatrzam w różne rzeczy, ale nie przedłużając, pokażę Wam, co tam powybierałam. E, może zaczniemy od bloczków, albo po prostu będziemy <laughs> lecieć tak, jak wszystko leży. <clears throat> Pierwszy taki wybór to Flora Book od Mintaya. Ja właśnie od dawna się zastanawiałam nad tym, bo tutaj podobają mi się te kwiaty do wycinania, a mam mało w innych papierach, więc postanowiłam, że wezmę sobie ten Flora Book, no bo kwiatków, nawet takich papierowych, <laughs> nigdy dość. <clears throat> Kolejno to taka bardzo ładna kolekcja papierów od Scrapboys. Ogólnie to moje pierwsze papiery od Scrapboys. One mi się podobają, bo są takie trochę, takie trochę vintage. <laughs> I tutaj już, jak widać, wczoraj wycinałam elementy, bo już coś powstaje z tych papierów. Ale są bardzo ładne, takie świeże, delikatne. Um, nazywa się ta kolekcja Garden of Love. Kolejnym papierem e, to znowu papier od Mintaya. E, kolekcja nazywa się Nightfall. E, mi się podoba ona, bo właśnie jest taka tajemnicza, taka trochę mysterious i, i właśnie już trochę przekartkuję, żebyście mogli sobie też zerknąć, jak to wygląda w środku. Może tak bokiem niezbyt korzystnie się to ogląda, ale myślę, że <laughs> mniej więcej widać, jak się prezentuje tutaj ta kolekcja papierów. Troszkę się zawiodłam, muszę <laughs> powiedzieć, bo jestem przyzwyczajona do tych takich elementów na końcu tych tutaj bloczków do wycinania, no ale jakby czasem musi być też coś innego, także <laughs> wybaczam. Okej. I jeszcze z papierów, takich bloczków. Tutaj mamy ostatni. Jest to taki bloczek z listkami do wycinania, gałązkami, jak widać, różnymi takimi. I jest to bloczek od właśnie Scrapboys, on się po prostu nazywa Leaves. I tutaj są <laughs> elementy do wycięcia. Mi zawsze brakuje listków, także, mm, także na pewno się przyda. Kolejnym tutaj elementem zamówienia jest taki oto wykrojnik. A jak widzę, jest on firmy Hobby Solution.
I przedstawia taką parę młodą. Ja na urodziny dostałam maszynkę do wykrajania, <laughs> więc w końcu e, mogę sobie też pozwolić na wykrojniki i wykrajanie własnych e, takich e, kartkowych elementów. Kolejno mamy trzy takie e, skrapki od Skrapińca. Tutaj mamy takiego bobaska chłopczyka. One mi się strasznie podobają, bo są takie, e, takie słodziutkie <laughs> i malutkie. No i tutaj mamy właśnie chłopczyka. Mamy też e, dziewczynkę. Ona tutaj ma właśnie na główce taką kokardkę. Myślę, że to jest fajny element właśnie na kartki albo do boksów. I kolejno mamy też tutaj taką parę młodą. Jest to zestaw właśnie trzech takich um, tekturek. Następnym elementem e, jest to taki tutaj właśnie e, paseczek z napisami. E, one są takie słodkie, na przykład <laughs> mają napisy wypchanych policzków, wszystkiego chrumkowego, e, chrum chrum. I to jest takie urocze, po prostu musiałam się <laughs> skusić na to. E, kolejnym elementem jest tutaj taki e, arkusik z napisami. E, też mi się one właśnie podobają. Mm, jakby ja uważam, że napisów nigdy za wiele, szczególnie jak są już takie gotowe, ładne, e, w różnych takich czcionkach, nadrukowane na ozdobnym papierze. To po prostu tylko wyciąć, przykleić, podkleić i dodać do pracy. Jakby tutaj mamy też e, z drugiej strony te same napisy, tylko w języku angielskim. I tu mamy już przedostatni element tegoż zamówienia. Jest to taki arkusik od Craft O'Clock z kolekcji, hmm, w sumie nie wiem z jakiej, bo nie ma napisane. Jest tylko Extra to Cut Flowers, więc tutaj mamy kwiatki do wycinania, takie zielono-białe z listkami delikatne, też się przydadzą do każdego rodzaju pracy. No i ostatni element zamówienia to Glossy Accents. No i tutaj długo już się zastanawiałam nad tym i właśnie udało się, wybrałam, więc mam nadzieję, że będą piękne perełki, takie właśnie deszczowe kropelki powstawały. No i na pewno się przyda, No więc tak się prezentuje całe to zamówienie. Jestem zadowolona, bo wysyłka była jak zwykle ekspresowa. Fajnie było do Was trochę pogadać. <laughs> Mam nadzieję, że, że usłyszymy się niebawem już z jakimiś fajnymi pracami właśnie z tych tutaj papierów i elementów, które będę mogła Wam zaprezentować. No i trzymajcie się ciepło. <laughs> Dzięki, pa pa!